Cześć, witajcie ze stacji Zakopane. Przyjechałem sobie na ferie. Mocny wiatr wieje, halny. Czekamy na odjazd pociągu Regio do stacji Nowy Targ. 2 dni sobie tutaj ponagrywam. Godzinę dzisiaj, godzinę jutro. Przynajmniej takie mam plany. EN 57672. Dzisiaj nagramy sobie właśnie Regio, Intercity Osterwa i Intercity Malinowski. Także czekamy na odjazd. Powiedziany był pociąg Regio Rysy ze stacji Kraków Główny do stacji Zakopane. Także jak zobaczymy go na horyzoncie, to nagramy. No i odbijają się światła. Wjeżdża sobie spocik na tor czwarty przy peronie pierwszym. Przepraszam, przy peronie trzecim. Kibelek o numerze 20007. Przepraszam, 2007. Także dwa kibelki koło siebie. Zobaczymy, czy będzie się odstawiał, czy podejmie jakiś pociąg z powrotem do Krakowa. Została minuta do odjazdu. Sygnał S2 wyświetlony. Także czekamy. Wybiła godzina odjazdu. Gwizdek. I rusza kibelek do Nowego Targu. I poleciał. I w oddali tyłem na tor przy peronie pierwszym podstawia się Intercity Malinowski relacji Zakopane, Warszawa Wschodnia. Sporo ludzi.
No to lecimy naprzód. I mamy EU 160 021. W peronach się nie zmieścił, chociaż tam dojechał do końca. Nowe wagony. Szkoda, że może nie EU200, bo mam z nimi pecha, ale może być i Gryfin. Idziemy sobie na peron drugi. No jesteśmy z drugiej strony loki, czekamy na wjazd pociągu Intercity Osterwa. Powiedziana była Osterwa ze Szczecina. W miarę możliwości idę jak najszybciej. Może jak dojdę, to się odezwę. A i wyłoniła się siódemka. Wcześniej wspomnianym pociągiem Intercity Osterwa. Ekipa sprzątająca już idzie. I skrzenie z pantografu. I siódemka 10:16. Melduje się. Ja tam nie wiem, co się dzieje, oni czekają na wejście. No i siódemka się wcześniej dosyć zatrzymała przed rozjazdami, tak sobie podjedzie do nas. Idziemy zrobić zdjęcie. No i patyk poszedł do góry. Zaraz tylko szybki, przetwornica, sprężarka. Wagony oczywiście odłączone. Jedziemy. RP1. No i zaraz jazdy jedzie siódemka. Pozwolę sobie kawałek podejść za siódemą. No i dobra, czekamy, jak będzie jechał w drugą stronę. Ponownie pantograf podniesiony po zmianie kabince. Nie wiem, nie słyszałem, żeby rozjazdy się przestawiały. <laughs> Tutaj ci ludzie czekają do tego spota. Nie wiem, gdzie on jedzie, że on jest tak oblegany. Pewnie do Krakowa. Chyba tarcza jeszcze nie jest podana. Chociaż światełka są jeszcze nie zmienione, więc czekamy. Dobra, światełka zmienione, RP1 było, jedziemy.
No i ludzie zostali wpuszczeni. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Dobra, siódemka podjechała, oni się pewnie będą przestawiać. Idziemy. Siódemka się podstawia. Podjeżdża pod wagony. W miarę szybko idę. Mechanik się wykazał, nic nie drgnęło. Świetnie, a ten pociąg pojedzie jako pociąg 30108 do Krakowa. Parę minut do odjazdu Malinowskiego pozostało, nastawnia Zakopane. No i siódemka ponownie zostaje odpalana. Dwa patyki do góry. P4 11, 22 listopada 2021 w Gdyni. Także jeszcze trochę pewnie pojeździ. A więc czekamy na odjazd Malinowskiego do Wawy. Spychany jest skład. Nawet nie wiedziałem, że w ogóle będzie. Ale go spychają pewnie za rozjazdy. Dwóch maszynistów, jeden maszynista uczeń. Wyjeżdża godziny. Ale piachem dostałem po oczach. No dobra, oni się zepchną. Ciekawe, który oni pojadą do tego Krakowa. Dobra, to czekamy na tego Malinowskiego. Tutaj fajny widok. W stronę Gubałówki. No i wybija godzina odjazdu. Gwizdek S2 na wyjazd podane.
Pociąg Regio Rysy do stacji Kraków Główny przez stację Poronin Nowy Targ, Rabę Wyżną, Sułą Beskidzką stoi na torze czwartym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:47. Pociąg Regio Rysy do stacji Kraków Główny stoi na torze czwartym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:47.
No i Malinowski pojechał, nie pozdrawiam rewidenta. No ja na dziś się z wami żegnam. Jutro dogramy drugą część, ale to będzie prawdopodobnie jako jeden odcinek. Jak zawsze, jak będzie mniej materiału, to dorzucę wam manewry rogatka, który mnie przywiózł pociągiem TLK Małopolska. Także trzymajcie się, cześć. Siemka drugiego dnia jesteśmy na stacji Zakopane. EU 200 005 z pociągiem EIC Tatry do Warszawy. Obok już pewnie podstawiony Intercity Halny. Jeszcze nie wiem jaka loka. Tatry sobie przyjechały około 12, padam 15:53 z powrotem do Warszawy. Także idziemy zobaczyć jaka loka na Halnym, bo słyszałem, że siódemka mruczy, więc idziemy zobaczyć. To, że przy peronie czwartym odpoczywają dwa spoty. Także idziemy zobaczyć lokę Halnego. I dotarliśmy na początek składu. Halnego prowadzi siódemka 365. Ona ma tutaj na boku taką specyficzną tablicę. Sekcja eksploatacji pojazdów trakcyjnych w Szczecinie. A my idziemy nagrać z powrotem na peron drugi wjazd pociągu Intercity Halny ze stacji Poznań Główny. Także śmigamy. No i zapowiedziany był pociąg Intercity Halny ze stacji Poznań Główny, kończący na stacji Zakopane bieg. Także czekamy na wjazd. No i pojawił się na horyzoncie, prowadzi oczywiście siódemka. Zaraz zobaczymy jaki numer.
Jeżeli dobrze widzę, to 10:43. Wcześniej się zatrzymał, żeby przed rozjazdem, jakby, żeby mogli przełożyć rozjazd, jak ma możliwość. Także czekamy na manewry. No i odpalana siódemka, wagony odpięte. I jedziemy. I lecimy nagrać odjazd halnego. Dobra, mała zmiana planów, jednak nagramy jeszcze manewry. Póki co czekają na tarczę. No i zwrotka przestawiona. Siódema odpalona.
Pociąg Intercity Halny do stacji Poznań Główny stoi na torze przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacjami.
Zapowiedź halnego.
Wagony 15-14 znajdują się na początku składu pociągu, wagony 13 znajdują się w środku, wagony 12-11 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer 13. Pociąg Intercity Halny do stacji Poznań Główny przez stację Nowy Targ, Słowiański Zamek, Bielsko-Biała Główna, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne, Brześć Główny.
Dobra, czekamy. No i ruszyła siódemka. No i teraz będziemy się siódemka podłączała pod wagony. Obiegowo to chyba powinno przejść na Podhalanina do Szczecina. Przynajmniej tak wskazywały tamte tablice, te jeszcze halnego.
No i siódemka podłączona. No i z tyłu sobie siódemka z halnym jeszcze stoi. Mają parę minut do odjazdu. Gryfin 200 również sobie stoi. Siódemka pewnie zjedzie sobie na depo. To będzie po prostu... Nie no, musi zrobić miejsce dla Małopolski, więc będzie stała na depo. No i jest właśnie wykonana próba hamulca. No i drugi poszedł w górę, dobra. Na tarczy sygnał podany. Wyjazdowy na S2, czyli na zielono. Już zostało nam jeszcze, już mówię, 3 minutki do odjazdu planowego. Że pod słońce, ale tak wyszło. Pozostała około niecała minuta do odjazdu. Także czekamy. Był gwizdek, siódemka odhamowała, RP1. Koncert.
Pociąg Regio Kasprowy do stacji Kraków Główny stoi na torze czwartym. Pociąg Regio Kasprowy Kraków Główny stację Poronin Nowy Targ, Rama dojeżdża Stoi na torze przy drugiej
Pozdrawiam serdecznie maszynistów, dziękuję za RP1.
Poronin. Planowy odjazd pociągu godzina 14:52.
I halny pojechał. Że teraz czekamy na odstawienie tego halnego. I w jego miejscu powinna pojawić się TLK Małopolska. No i tarcza podana, siódema odhamowała. No i tak jak mówiłem, będzie się odstawiała.
No i odstawia się. Także czekamy teraz na wjazd TLK Małopolska, zapewne z Gryfinem. Spot z Regio do stacji Kraków Główny. Nazwa Regio to Kasprowy.
Na torze przy peronie czwartym w drugiej części peronu od strony stacji Poronin.
Tutaj zapowiedź.
14:52.
Także idziemy na Małopolskę. Dlatego się tak szybko zatrzymał, ponieważ ma tutaj semaforek. No i wjeżdża Gryfin z pociągiem TLK Małopolska ze stacji Gdynia Główna, stacji Zakopane. No i rogatek. Ja to mam szczęście. Wjazd na dwóch patykach. Maszynistkę Ulę, która przyprowadziła Małopolskę, zmieściła się w peronach przed rozjazdami. Także wyczyn. Czekamy na manewry. Pantografy poszły do góry i będziemy manewrować. I czekamy na tarczę. No i tarcza podana. RP1. I Gryfin ucieka. No i podłączają Gryfina.
No i Gryfin podłączony. No i TLK Małopolska odstawia się na bocznicę. No i poleciał. No i tym akcentem kończymy film. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.